Oto przykład, jak irytujący potrafi być Avast. Upierdliwy w swoim o, kup premiuma, kup premiuma! Cytując klasyka, nie Sorry za jakość zapalniczki, a właściwie ziemniaka na widelcu, ale trudno. Twoja licencja straciła ważność. No dobra, no to reaktywujmy. Nie mogę kliknąć. Dobrze, Avast chce security, no powiedzmy. Nie, nie zamierzam podawać karty. Zamykam okno. O, może się samo Co powiesz na darmowy okres próbny? Znowu zacytuję klasyka. Nie. Może tu aktywuj. O, w końcu, w końcu, w końcu. Nie no, fajnie, że tak długo jestem z Avastem, ale nie chcę. No, kliknę X, no spróbujmy, no kontynuuj. Znowu zaproponuję mi. O tak, daj pieniążka. Nie, nie dam pieniążka. O, może teraz? I znowu! Jak ja do jasnej cholery mam się tego pozbyć? Licencja, i to wszystko to samo będzie. Dobrze, wybierz. I chyba jedynym w tym momencie sposobem jest odinstalowanie tego paskudztwa i zainstalowanie go ponownie. Fajnie, dzięki Avast, że muszę się tyle czasu bawić z tym wszystkim. Dzięki.